Cześć! Witam was, moje fany, w kolejnym vlogu na moim kanale. Środa, dzień vloga, czyli jak co środę tutaj coś sobie sprawdzimy vlogowego. No i moi drodzy, no, wczorajsza paczka od Blue Ocean z tak fenomenalnymi magazynami jak LEGO Star Wars. Okej, to akurat fenomenalny numer nie jest, ale moi drodzy, z tak fenomenalnym numerem jak LEGO Friends z świetną budką, prawda? Czy chociażby Hidden Side, nakłoniły mnie do tego, by tak w sumie zastanowić się, wiecie, i sprawdzić, czy gazetki faktycznie się opłacają. Moi drodzy, kilka bardzo ważnych informacji na wstępie. Tutaj nie sprawdzamy, czy, wiecie, czy gazetki są w ogóle fajne, czy to w ogóle fajne. <laughs> Czuję się trochę jak na swoim trzecim kanale, WT, WT, W. Gdzie sprawdzamy, czy inne klocki niż Lego są w ogóle fajne. Zapraszam, jeśli jeszcze nie byliście. Nie sprawdzamy, wiecie, różnych innych rzeczy, bo oczywiście generalnie można podejść do tematu, że gazetki się opłacają na zasadzie a, no warto kupować gazetki, bo jeżeli będzie mała sprzedaż gazetek, to przestaną wydawać gazetki, więc gazetek nie będzie, więc nie będzie fajnych gazetek z fajnymi dodatkami. B, że możecie mieć przy premierze w kiosku, blisko domu, łatwo dostępny zestaw i tak dalej, i tak dalej. Można by tu długo wymieniać tychże plusów kupowania gazetek. Dziś po prostu sprawdzimy, czy one się fizycznie opłacają. Mianowicie, czy jeżeli weźmiemy sobie taki zestaw, który w gazetce nas kosztuje 12,99 i postanowimy go zdobyć sobie na własną rękę w jakiś inny sposób, czy nam się to opłaci? Czy to będzie tańsze? W związku z tym, czy kupowanie rzeczy w gazetce jest tańsze, niż kupowalibyśmy je na własną rękę, nawet odcinając się od tego, że oczywiście to nie działa w ten sposób, bo tutaj prócz oczywiście fajnej figurki czy fajnego zestawu, dostajemy jeszcze oczywiście gazetkę, która dostarcza nam, jeśli się w nią wczytujemy, również wiele dobrych, prawda, chwil zabawy. Nie tylko, moi drodzy, począwszy od komiksu, ale zresztą gazetki przeglądałem nie raz, ale komiksy, łamigłówki, no plakaty, z których chociażby mogłem zrobić swoje tło. Tych plusów jest znacznie więcej. Poznanie uniwersum, poznanie świata. Jest to taki kolejny plus dodatni, jak to się mówi, tego, że kupujemy te gazetki, że bardziej żyjemy w tym świecie. O, mamy również grę, w której też śmiało mógłbym zagrać na swoim kanale gamingowym, ale gram w inne Hidden Side'y chociażby. Także również mamy tutaj wielki plus dodatni, ale nawet odcinając się od jego ceny, sprawdzam, czy klocki nam się po prostu opłaca, prawda, nie kupować z gazetkami, a opłaca nam je się kupować samodzielnie. Więc cóż, weźmiemy sobie kilka ciekawych zestawów, oczywiście zaczniemy sobie od tych, ale inne przeanalizujemy, żebyście nie mówili, że jest za łatwo i analizuję to, co jest ciężko dostępne, bo dopiero weszło do kiosków. Moi drodzy, chytamy długopisiki, karteczki, kalkulatorki i sprawdzamy, czy gazetki się faktycznie opłacają.
A w jaki sposób? Mianowicie zweryfikujemy, moi drodzy, czy to się opłaca, jak to działa? No oczywiście, mówię, na pewno weźmiemy sobie zestawy, które pojawiły nam się tutaj we wczorajszym, prawda, wczorajszej dostawie od Blue Ocean, czyli przegenialny zestaw, który absolutnie z odstrzała chyba wchodzi w top 7 najlepszych zestawów 2020. El Fuego również ma wielkie szanse na ten tytuł. Mówię, są to w miarę świeże tytuły, więc by nie było, że oszukujemy. Porównamy sobie również trochę starsze tytuły. Niektóre lepsze, niektóre gorsze. Na przykład tego TIE Strikera uważam za mocno przeciętnego. Raczej tutaj mi się on nie podoba, jest po prostu też niepodobny do tego, jak on wyglądał w realności. Więc moi drodzy, jakie zestawy przede wszystkim sobie weźmiemy pod uwagę? Tak jest, no weźmiemy sobie tego Strikera to na pewno. Weźmiemy sobie również ten zestawik swojego strażaka, by zobaczyć, jak to wygląda w przypadku jeszcze takich, wiecie, minimalnych archiwów. Aha, El Fuego był. Minimalnych archiwów, no właśnie na pewno nie trzymamy się, jeżeli chodzi o Nexo Knights. Jest to dość wiekowy zestaw, 2017, więc już 3 lata ma. Zobaczymy, jak po latach wygląda też również ten, prawda, stosunek ceny do jakości. Czy na przykład opłaca się poczekać 3-4 lata i wtedy kupić gdzieś indziej zestaw. Również śmieciarz, bardzo fajny zestaw wchodzi nam w rachubę. Inny duży statek całkiem fajny z Gwiezdnych Wojen, inne Frenciki, inne Ninjagosy i jeszcze inne City. Więc postarałem się taki w miarę fajny rozstrzał zrobić tutaj, wiecie, wiekowy między tym. Jak dokonamy weryfikacji? Moi drodzy, wejdziemy chociażby sobie na Bricklinka, gdzie podając numer zestawu możemy sobie go skompletować i zobaczymy, czy kupując u jednego sprzedawcy, gdyż oczywiście możemy kupić u jednego sprzedawcy, by się to opłacało, nam się to opłaci, tudzież poszukamy jeszcze na Allegro tych saszetek. Oczywiście, ktoś mi zaraz powie, przecież czasem one dzisiaj tam zdarzają po 2 czy 3 czy 4 zł do kupienia w różnych miejscach. Tak, oczywiście, słyszałem i o takich legendach, nawet mi się raz tak zdarzyło kupić, ale wiecie, takich miejsc jest raczej mało i nie są one szeroko, wiecie, szeroko na skalę światową jakoś rozszerzone i tam się coś potrafi raz pojawić i tyle, więc nie bierzemy takich przypadków pod, prawda, pod wzgląd, patrzymy, czy po prostu kompletując samodzielnie te zestawy, nam się to bardziej opłaci, niż kupując gazetki. Przenieśmy się więc do komputerka i zacznijmy sprawdzać. No i moi drodzy, mam już tutaj gotowe, właściwie wszystko przygotowałem sobie wcześniej. No i sprawdźmy, moi drodzy, chociażby zaczniemy sobie od El Fuego. El Fuego jest w aktualnej gazetce za niecałe 13 zł bez grosza. Mianowicie, jeżeli nawet go zaczniemy szukać, faktycznie, spójrzcie, wow, okazało się całkiem nieźle. Nasz El Fuego jest nawet do kupienia w Polsce i to zapakowany za 7 zł. No wow, całkiem nieźle, tylko moi drodzy, zwróćcie inną uwagę. Po pierwsze, musicie u tego sprzedawcy wydać minimum 50 zł, by cokolwiek wam wysłał, czyli musicie wydać znacznie więcej. Poza tym, nawet jeśli, to musicie do tego doliczyć koszty wysyłki. Czy one wyniosą tylko 5 zł? Jestem w stanie wątpić. A nawet gdyby wyniosły 5 zł, to spójrzcie, wychodzicie na dokładnie tę samą cenę, jaką płacicie w gazetce, tylko no właśnie nie dostajecie gazetki, a samego El Fuego w opakowaniu, ba, nawet bez instrukcji. O ile oczywiście ten zestaw nie wymaga jakiejś większej instrukcji, to wiecie, na przyszłość mój ulubiony tekst. A jak będziecie chcieli złożyć to za 50 lat, to co wtedy bez instrukcji?
Sprawdzałem go również na Allegro, moi drodzy, żeby nie było, że jestem jednostronniczy i sprawdzam tylko i wyłącznie na Bricklinku. Oczywiście, super, dostaniemy go za 8 zł. 8 zł bez grosza. Oczywiście, wszystko super, tylko spójrzcie, ile ta kwota wynosi z dostawą. Oczywiście, możemy to podpiąć pod to, że mamy smarta, czyli dołożyć do niego jeszcze 20, a co mówię, 33 zł. W ten sposób przekroczyć 40, mieć wysyłkę za darmo? No pewnie, można, tylko czy to się nam naprawdę opłaca aż tak bardzo? Spójrzcie, tu ktoś wystawia jeszcze za dyszkę, za 8 zł, taniej niż 8 zł nie znajdziemy, a z wysyłką nas to znów wyjdzie zdecydowanie drożej niż 13 zł. Kolejnemu przykładowi, któremu się przyjrzałem, jest z 2018 roku, czyli już ciutkę wieku on ma. Zestaw właśnie Garbage Man, czyli śmieciarz z tymi dwoma koszami. Bardzo podobny przykład, znajdziemy zestaw, ok, 7,20 najtaniej, 7,60, 8,49, 9,70, tylko spójrzcie, najtaniej, no właśnie, jest 9,70 w Polsce. 10 zł, wtedy gazetka jeszcze wynosiła bodajże chyba 12, a nawet jeśli nie dyszkę, nie jestem pewny, czy ona wtedy dyszka nawet nie kosztowała, nawet jeśli 12, bardzo wątpię, że dostaniecie wysyłkę za 2 zł. Nawet oczywiście, jeżeli nie ma on tutaj dolnego limitu, który musicie zamówić, by wam w ogóle wysłał paczkę, no to jednak, moi drodzy, 10 zł sam fik, bez instrukcji, bez gazetki, plus wysyłka, zdecydowanie nie jest to opłacalne. Dokładnie ten sam zestaw na Allegro widzimy zaczyna się od 14 zł, nawet do 19 i tutaj nas nawet nie ratuje smart, gdyż od startu mamy droższy zestaw niż był w gazetce, czyli słabo. Kolejnemu zestawowi, którym się przyjrzałem, jest tutaj właśnie ten gigant kamienny z Nexo Knights, 17 rok, więc już dość wiekowy. Tutaj również cudu nie ma, chociaż cena nie jest jakoś gargantuicznie duża, nie wzrosła jakoś specjalnie, 8,50 najtaniej, to spójrzcie, to wszystko jest w Holandia, Holandia, Niemcy, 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 Niemcy. Czy mamy tutaj w ogóle w Polsce kogoś? No właśnie na pierwszy rzut oka nie widzę, a spójrzcie, jakie już mamy ceny. Zaraz sobie jeszcze sprawdzimy, czy mamy możliwość wzięcia dostawy z Polski. Natomiast nawet jeśli mamy, no to spójrzcie, jakie są ceny. Od 15 zł wzwyż plus znów minimum zakupowe. No 15 zł zdecydowanie nie jest to cena, za którą się by opłacało bardziej niż kupić ją wraz z gazetką. Także się nie opłaca, moi drodzy, kompletnie. Kolejny przykład. By wam potwierdzić to samo na Allegro się dzieje. 11,99 w tej cenie chyba ta gazetka była w dniu premiery. Czekać 3 lata, żeby nie oszczędzić ani grosza, jeszcze zapłacić za wysyłkę? Słaba, moi drodzy, opcja. Kolejny więc przykład obalony. Okej, bardzo fajny zestaw z 19, czyli z zeszłego roku, Astronauta. 17 części w środku, 10 zł najtaniej, ale jest to Wielka Brytania, Hiszpania. Okej, w Polsce spójrzcie, 20 aż złotych. Oczywiście to jest wszystko nowe, możemy się bawić w używane, ale czy to ma sens? Raczej średni, moi drodzy, 20 zł najtaniej, czyli już prawie dwa razy tyle, ile wynosiła cena w gazetce, a 23 zł na Allegro. Wow, kurczę, muszę w ogóle chyba kupować te gazetki i za jakiś czas je sprzedawać dalej, bo naprawdę świetna sprawa. Kolejny przykład to jest też zeszłoroczny, aczkolwiek już na końcu, nasz Jay. I tu w ogóle chyba zły przykład, bo spójrzcie, moi drodzy, jakie ceny. On zaczyna się od 15 zł wzwyż.
A i to nawet nie w Polsce. A w Polsce zaczyna się od ceny, nawet go nie ma, moi drodzy, dostępnego w Polsce. Na Allegro natomiast 19 aże złotych. No więc kompletnie się nie opłacało. Moi drodzy, natomiast możecie mi zarzucić, że dobra, sprawdzam gotowe zestawy, a mieliśmy sprawdzać, co jest, jeżeli mamy to rozdzielić sobie na cząstki i sprawdzać, jeżeli będziemy kupowali kloc po klocu. Z mojego doświadczenia Wam powiem, że to się raczej nie opłaca, ale postanowiłem to sprawdzić. Wziąłem sobie więc pod rachubę ten zestaw z Friendsików najnowszych, genialny, prawda, McDonaldowy go nazywam stoisko, ale na Allegro go oczywiście jeszcze nie ma do kupienia. Na samym Bricklinku jednak części oczywiście możemy go kupić, ale spójrzcie. Tylko ta jedna część, tylko frytki kosztują 89 groszy najtaniej w Polsce, na taniej złotówkę. Nawet jeśli, moi drodzy, 20 aż złotych wynosi nam minimum wysyłkowe. Dobra, tu jest 10 złotych, ale złotówka. Moi drodzy, złotówka kontra 13, a to jest jeden z wielu elementów. Zapominajmy, że ten zestaw miał tych elementów naprawdę ogrom. Parówa i buła również nie są najtańsze, więc spójrzmy, ile miał elementów ten zestaw, by wam tutaj nie cisnąć głupot do głowy, aż 30 klocków. Oczywiście mało który klocek wart jest złotówkę. Ale moi drodzy, przejdźmy sobie no właśnie do elementów. Pierwszy już był wart złotówkę. Sprawdźmy więc dalej, ile na przykład kosztuje nas buła. Oczywiście to, że buła nas będzie kosztowała, no właśnie, już spójrzcie, jakie ceny buły. Ale spójrzmy tylko tutaj. Złoty 8, dwie buły plus frytki, już mamy 3 złote. Oczywiście, moi drodzy, plus minimum zakupowe i tak dalej, i tak dalej. Byście jeszcze mi nie mówili, że może dalej jest to na skraju opłacalności, moi drodzy. Mamy kiełbasę. Kiełbasa już tak droga nie będzie, ale mimo wszystko, jeżeli sobie weźmiemy, że wiecie, dwie sztuki, trzy sztuki, no 25 groszy najtaniej. Przy czym, moi drodzy, nie macie żadnej gwarancji, że Bricklandia, 7 Fan, Bricks Poland i tak dalej mają wszystkie 30 elementów z tego zestawu. A wiecie, rozbijając to na więcej sprzedawców, powodujecie to, że trzeba dorzucić więcej za koszty przesyłki. Tego zestawu nie ma i dokładnie z tym samym zestawem jest zestaw Star Wars TIE Striker, moi drodzy, na Allegro go jeszcze nie ma. Natomiast ja sobie zrobiłem pewien test i wpisałem wszystkie jego części na listę bricklinkową, klocek po klocku, by faktycznie sprawdzić. W przypadku Friendsów widzieliście, no już 5 elementów faktycznie najważniejszych, ale już wynosiły tam prawie 5 zł. 4 na pewno, więc gdzie tam reszta 26 klocków, uwierzcie mi, wyniosłoby to 8 zł, tym bardziej z wysyłką. Natomiast nasz test, czyli nasz TIE Striker, który tutaj widzimy, ile ma klocuszków. Wpisałem dokładną ilość, dokładne wszystko takie, jakie ma być. Moi drodzy, to jest TIE Striker w częściach. Jeżeli go sobie weźmiemy i sprawdzimy, moi drodzy, weźmiemy sobie Easy Buy, Easy Buy, czyli kup u jednego sprzedawcy. Oczywiście, super, 17 klocków, 28 łącznie, w sensie 17 unikatowych. I jest, ma go jeden sprzedawca z Grecji, wow, super, za 11 zł, czyli 2 zł taniej, niźli go kupujemy, moi drodzy, w kioskach. Plus do tego jeszcze dochodzi SNH, czyli, moi drodzy, koszta wysyłki, Czyli jakieś dodatkowe koszta, jeżeli płacimy przez PayPala i tak dalej. Myślę, że wystarczająco obaliłem Wam, prawda, ten mit, że nawet klocki tutaj na części raczej się średnio opłacają. Oczywiście jest jeszcze jeden manewr, który możemy zrobić. I taki manewr wydaje się najrozsądniejszy, czyli wybrać się do sklepu z klockami na sztuki, taki jak mój, przystańklocków.pl, moi drodzy. Choć akurat u mnie raczej macie nikłe szanse zdobyć te wszystkie klocki, które Wam pokazuję. Niemniej wydaje się to chyba najrozsądniejszą formą zakupu takich klocków, jaką możemy uznać. To znaczy jechać do sklepu, gdzie te klocki faktycznie są tanie, gdzie mamy je pod ręką w różnych szufladkach, gdzie możemy je wybrać, dokupić dokładnie tak, jakie chcemy klocki. Cena wtedy jest w miarę faktycznie niska, jak na Bricklinku, jesteśmy pozbawieni jednak kosztów wysyłki. Jednak, moi drodzy, no cóż, bądźmy szczerzy. Prawdopodobieństwo, że traficie na te 30 klocków, które były na przykład we Friendsach, dokładnie w jednym sklepie, dalej są nikłe, dalej są bardzo nikłe. No i drugi element, niestety zazwyczaj w takich sklepach macie klocki używane. Moi drodzy, klocuszki używane, a nie klocuszki nowe. W gazetkach natomiast dostajecie klocuszki nowiusieńkie. Tu możecie, wiecie, nawet na Bricklinku, jeżeli już twierdzicie, że a te 2 złote będę, prawda, walczył, by mieć taniej, a nie zamiast gazetki, nigdy nie wiecie, w jakim stanie przyjdą wam klocki. Będą w sklepie stacjonarnym z klockami na części, oczywiście możecie sobie przejrzeć, dobrać, ale tak jak mówię, macie bardzo nikłe szanse, że traficie na takie klocki, jakie potrzebujecie w stanie idealnym jak w gazetkach. Co tu, moi drodzy, więc dużo gadać. Sam nie wiedziałem, że aż tak wyjdzie ten test, ale jak faktycznie sprawdziłem te klocki na części, no to faktycznie zdecydowanie gazetki opłaca się, moi drodzy, kupować moim zdaniem jednoznacznie. Możemy pokombinować, poszukać, ale wiecie, bawić się, by oszczędzić złotówkę, być może jechać do takiego sklepu, a nóż widelec, nie będzie tych klocków, stracimy za dojazd więcej niż za gazetkę. Kupimy na Allegro, wiecie, zużywany, przyjdzie w niefajnym stanie. Moim zdaniem wszystko to, moi drodzy, nie jest warte tego, więc chyba jednak warto kupować gazetki. Tak wyszło z dzisiejszego testu. Cóż, pamiętajmy jednak, że oczywiście takie sklepy też mają swoje plusy, niekoniecznie musimy chcieć wszystkie klocki z gazetki, więc o takich sklepach jak mój też nie zapominajcie, oczywiście. Wpadajcie na mój sklep, link macie w opisie i wszystko. A gazetki również warto kupować, szczególnie te, które pokazywałem na początku odcinka, które są wyjątkowo fajne faktycznie i top 7 na pewno Friendsy mają w tegorocznym zestawieniu najlepszych gazetek. A chyba Hidden Side też. Zobaczymy. Dzięki za kolejny wspólny odcinek. Widzimy się oczywiście wkrótce w kolejnym. Bye!